Słuchajcie, oczywiście rok 2045. Dochodzimy do takiej puenty na tych obrazach olejnych. Oczywiście ten będziemy jeszcze przecierać, będziemy rozjaśniać, przyciemniać, aż ostatecznie, jakby to powiedzieć, dojdziemy do tak zwanego jakiegoś wizualnego wyglądu tego obrazu. Kształtuje się tutaj troszeczkę, jakby to powiedzieć, rama okienna jednak, coś ja z tymi ramami okiennymi mam. W każdym razie chodzi o to, że nasze okno w domu, tak teraz myślałem, a wracałem pół kilometra tutaj specjalnie, żeby nagrać ten film. Nasza rama w domu i to, co widzimy poprzez ramę w domu, możemy uwieczniać. Czyli nasza rama, jeżeli kiedyś wyrzucamy, zmieniamy okna z starych na nowe, nie wolno nam wyrzucać na śmietnik starych naszych okien, tylko w te okno wkomponować trzeba płótno malarskie. Czyli wymontowywujemy stare okno, dostosowywujemy do tak zwanej ramy pełnej, czyli nie przełamujemy w żadnym razie ramy. Przełamanie ramy wiąże się ze stratą wszystkiego, co te okno widziało przez lata. Teraz biorąc pod uwagę starą ramę, czyli wymontowanie z naszego domku jednorodzinnego, domu, pałacu, pałacyku, willi, czy po prostu chaty, zwykłej chaty domu po prostu człowieka, wymontowanie starej ramy, stuletniej, dwustuletniej, nie tego. Dlatego te ramy są wartością, bo w te ramy możemy wmontować nasz obraz olejny, czyli kiedy wymieniamy okna w domu, możemy też zlecić namalowanie obrazu olejnego, który trzeba wkomponować w tą ramę. Tylko co jest bardzo istotne, zazwyczaj malujemy obraz tak jak tutaj na Blade Ram, to jest oczywiście polecam sklepy z Zielonej Góry, jeżeli chodzi o farby olejne, a także z Frankfurtu. Tutaj bym zaznaczał jedną rzecz. W obraz olejny, który malujemy w starej ramie, wpierw instalujemy płótno czyste w ramę okienną, czyli w starą ramę okienną i dopiero zaczynamy malować. Nie tak jak tutaj, że tutaj malujemy obraz olejny, na przykład ilustrację farbami olejnymi i wkładamy w tą ilustrację farbami olejnymi w ramę, czyli później do tego dokupujemy sobie ramę. W przypadku starego okna, takiego jak tutaj mamy na przykład, powiedzmy, proszę zobaczyć, to jest na przykład okno, w te okno od razu wkładamy ramę i znaczy blade ramę i płótno malarskie i malujemy wraz z ramą, żeby nie zapominać, że później malarz, taki malarz medium, ma możliwość namalowania waszego Windows, czy takiego okna świata, okna pamięci, zapisu tego, co te okno widziało. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, oczywiście każda rama ma swoją magię i swój zapis. Ja wierzę w takie rzeczy, dlatego po prostu pokazuję Magica pod względem, jakby to powiedzieć, wielu, wielu technologii filozoficznych, jeżeli chodzi o zapis wszystkiego, co na przykład, powiedzmy, konstruujemy. Rama okienna jest bardzo potężną wartością dla malarza, który w niej może później namalować obraz, czyli nie malujemy na płótnie, na blade ramie, tylko od razu wkładamy w ramę, starą ramę okienną, którą wymieniamy, wstawiamy do pracowni ramę, malarz instaluje w niej płótno i na niej dopiero nakładamy, i na tej ramie dopiero okiennej nakładamy nasz jakiś obraz olejny. A tutaj przyciemniliśmy troszeczkę kolorki i proszę zobaczyć, co się zaczęło dziać.
Troszeczkę jest inaczej, ale jeszcze będziemy rozjaśniać niebo, to jest oczywiście półprodukt. I tutaj te nasze kukurydze, one zaczynają promieniować, jakby to powiedzieć, takimi kolorami słońca. Oczywiście tutaj chodzi tak, że malowany obraz olejny przez odpowiedniego malarza skupia całokształt, jakby to powiedzieć, obszaru. Tak jak kiedyś pisałem Wam filozoficznie i rysowałem pełen promień, 24 km naszego największego bogactwa. Tylko nie, te bogactwo nie jest pokazywane jako złoto, diamenty, jako rubiny, szafiry, czy jakieś nasze, no nie wiem, najróżniejsze klejnoty rodzinne, czy i tak dalej. Tylko tutaj w tym przypadku cała okolica, czyli lasy, drzewa, kukurydze, sady, wiśnie, czereśnie, szczaw, później dalej zboża, najróżniejsze tego typu rzeczy. Proszę zobaczyć, jak to pięknie się zaczyna tutaj nam wszystko pięknie kształtować, malować. Ile tam jest tlenu tornadycznego, jakby to jest tlenu łączącego się nieba z ziemią. A ten obraz, malowany oczywiście, jakby to powiedzieć teraz dla pani Doroty, zresztą naszej przyjaciółki artystycznej, jest kształtowany w pełnym zakresie, jakby to powiedzieć, takiej magii, jakby to powiedzieć, bogactwa też w takiej wspólnej pracy, bo to jest taka wspólna praca malarska. Większość tych obrazów, ja pozwalam dotykać te obrazy, pozwalam po nich sobie malować. Rok 2045, oczywiście jest to jakaś puenta zapisów w ramach, w naszych starych ramach albo nowocześnie wykonanych konstrukcjach ram naszych bogactw, naszego bogactwa, jeżeli chodzi o życie po prostu na planecie. Pozdrawiam Was. O, spróbuję wyłączyć.